Dzień dobry, witam Państwa serdecznie i zapraszam na rozmowę. Ważny temat dzisiaj nas czeka. Klub Honorowych Dawców Krwi z Sochaczewa. Moimi gośćmi są Julia Paluch, pani Aleksandra Świetlicka i Marcin Tarnowski jako prezes.
Witam Państwa.
Tak, w takiej kolejności kobieco-męskiej.
Prawidłowo, prawidłowo, tak.
Ale sprawiedliwie, to zaraz będziemy, ale zaczniemy od pierwszego pytania właśnie, właśnie tu prezesa zarządu. Chodzi mi o podsumowanie. Mamy taki ważny rok za sobą, jeśli chodzi o krwiodawców, no bo to się świetnie rozwija.
Mamy bardzo fajny rok za sobą, bardzo aktywny, jeżeli chodzi o nasz klub, o krwiodawców w Sochaczewie. Ostatnio w dniu wczorajszym tak naprawdę podsumowaliśmy cały rok. No i cyfry się bronią, bardzo fajne. Oddaliśmy 30 litrów krwi więcej niż w tamtym roku, więc to jest fajny wynik. 1230 osób prawie się zarejestrowało u nas na Placu Kościuszki. Z tych osób 940 prawie oddało krew. Wynik bardzo prosty, 422,5 litra krwi oddanej przez sochaczewskich krwiodawców. Natomiast muszę tu też zaznaczyć, że nasi sochaczewscy krwiodawcy też uczęszczają do innych miejscowości oddawać krew.
Aha, to nie tylko tutaj.
Więc ja mam tylko dane tak naprawdę tutaj z Sochaczewa, naszych krwiodawców, więc na pewno ta cyfra jest dużo większa, sporo większa może być.
No i cały czas poszukujemy może tu pani Aleksandra, tak?
Oczywiście, że poszukujemy kolejnych krwiodawców. Zapraszamy. Przy okazji zapraszamy też do naszego klubu honorowych krwiodawców, który się znajduje w Kramnicach Miejskich w pokoju 307. Jesteśmy tam co środa w godzinach 17-18. Jest nas coraz więcej, bo jest nas 72 osoby już. Także
No też tak.
powiększa się nasza grupa.
Powiększa się zdecydowanie to już.
Także chętnie zapraszamy.
No w przeciągu tych dwóch lat, kiedy my tak naprawdę tutaj ten klub tworzymy, to przybyło 50 osób do klubu.
O, to rzeczywiście się tak.
Więc praktycznie każda środa ktoś się pojawia, a na początku, tak jak ja kiedyś mówiłem, na początku to siedziałem sam w tym biurze <laughs> przez pierwsze 2 miesiące, a później jak już wszystko się tak zaczęło, wszyscy ludzie zaczęli przychodzić, to w tej chwili czasami nawet chodzimy po korytarzu, szukamy w kramnicach krzesełek, żeby każdy mógł usiąść, herbaty, kawy się z nami napić i porozmawiać na nasze tematy, tak?
No bo to jest takie spotkanie, w którym możemy się dowiedzieć, jak to wszystko wygląda.
Tak.
I to może panią Julę poproszę o takie streszczenie, żeby się nie bać, bo ja muszę powiedzieć, że większość z nas jednak krwiodawstwo kojarzy z tą wyciągniętą ręką, odpływem krwi.
Tak.
No, bladzi jesteśmy, tak.
Nasze społeczeństwo jest nieświadome, musimy się edukować, ponieważ dużo osób nie ma świadomości, jak naprawdę to wygląda. Jak wygląda to oddawanie krwi, u nas wszystkiego można się dowiedzieć.
Jeżeli ktoś nie chce do nas przychodzić, to również na stronie internetowej krwiodawców też można się wszystkiego dowiedzieć. Warto też wspomnieć, że jesteśmy poza krwiodawcami grupą przyjaciół, którzy spotykają się, żeby wspólnie spędzić czas, miło porozmawiać, wypić herbatę, kawę.
I zawsze ktoś tam będzie, kto poklepie po plecach, no nie zemdlejesz.
Tak.
A ludzie reagują tak dość emocjonalnie, przed jak już się zdecydują i stoją przed tym punktem, to jest tak, że nie dam rady.
Chwila zawahania.
Leżą, tak? Jest tak.
A nie, panie pielęgniarki są dosyć fajne i miłe, także zagadują.
Tak, to trzeba powiedzieć, że personel jest w ambulansie cały czas przy nas, więc pilnuje, nie ma problemu, tak?
No, czyli nawet się nie zauważy, że to już. No i tam zawsze jakiś podarunek czeka.
Tym bardziej, że tutaj muszę ciekawostkę powiedzieć, Julia, która się wypowiada, ma już dopiero 16 lat, jeszcze krwiodawcą nie może być, a jest już u nas w klubie, ponieważ no, interesuje się tym, widać, że chce pomagać, nie boi się tego, ma wiedzę, więc tak naprawdę my się nie zamykamy na ludzi, na wiek i tak dalej, i tak dalej, więc Julia jest z nami cały czas aktywna, więc super.
Młodzież pozytywnie reaguje, chcą oddawać krew?
Chcą i chcą wiedzieć. Mogę się wypowiedzieć odnośnie mojej szkoły. Dużo moich znajomych, dowiadując się, że aktywnie działam w krwiodawstwie, dopytuje mnie, jak to wygląda, od kiedy mogą zacząć oddawać krew, kiedy mogą do nas przyjść się dowiedzieć o to, więc jak najbardziej nasze społeczeństwo chce oddawać krew.
Czyli na duży plus młodzież. No to super. No dobrze, a ja jeszcze chciałam podpytać o ten rok, który minął. Sporo takich akcji, które się odbyły, udały, no i udało się też pomóc kilku ludziom. Tak, na przykład.
Mateuszowi, tak. No cóż, tak jak powiedziałem na samym początku, rok bardzo fajny, bardzo aktywny, coraz więcej krwiodawców na placu Kościuszki widzimy, gdzie <clears throat> pamiętam na początku, jak autobus przyjeżdżał na godzinę 9, to tak od 8:30 ludzie się zaczęli zbierać, dopiero kolejki jakieś i tak dalej.
Takie podsumowanie.
W tej chwili godzina 7:30, jak ktoś przychodzi, to już jest tam piąty, szósty, więc ludzie przychodzą, czekają, chcą oddawać tą krew.
O kurczę, fantastycznie.
Jest nas coraz więcej, dlatego też słuchając ludzi, którzy się do nas zgłaszają, ja zacząłem myśleć i próbować sił w temacie takim, żeby dodatkowo jeden ambulans jeszcze był. I udało się, udało się. Prócz wszystkich śród miesiąca będziemy mieli dostępny jeszcze każdy trzeci poniedziałek miesiąca.
Czyli dodatkowe dni.
Tak, czyli prócz tych czterech akcji, które mieliśmy do tej pory, dochodzi nam piąta, czyli możemy już 5 razy w miesiącu mamy ambulans dostępny, a myślę, że to nie jest jeszcze koniec, ponieważ nawet sama obsługa ambulansu mówi, że Że oni lubią do nas przyjeżdżać, bo u nas jest ciągle pełno ludzi, ciągle jest zainteresowanie, więc mają co robić, ponieważ w innych miastach przychodzi 7 osób, 6 osób, tutaj przychodzi 40, 50, więc widać, tak.
No to widać na placu Kościuszki, bo tam zawita zawsze ten ambulans i tam zawsze widać kolejki, tak?
Tak.
Takie krótkie podsumowanie, pogoda nie przeszkadza?
Możemy jeszcze tak przypomnieć, że właśnie jak teraz jest chłodno, można iść do naszej tam restauracji, która z nami współpracuje. Można napić się herbaty ciepłej, kawy,
A i ogrzać się.
Tak.
ogrzać, skorzystać z łazienki, tak.
No tak.
Dobrze, że Ola powiedziała na ten temat dwa słowa, ponieważ właściciele baru na placu Kościuszki wyszli, bo wyciągnęli do nas po prostu rękę, powiedzieli: słuchajcie, jeżeli jest zimno, pada deszcz, poczekalnia jest dla was, kawa, herbata, łazienka, nie ma problemu, całkowicie za free, więc bardzo fajnie widać, że ludzie to obserwują, widzą nasze działania, więc jest naprawdę super.
A no to fantastycznie. No tak, a pogoda w ogóle nie odstrasza, bo ja muszę powiedzieć, że chyba 2 tygodnie temu jechałam tamtędy, no i kolejka była ogromna, także no to działa chyba. Przydaje się taka pomoc. Ale oprócz krwiodawstwa jest jeszcze DKMS. I tutaj sochaczewianie też mogą liczyć na pomoc i wsparcie, może pani.
Oczywiście można przyjść do nas do klubu, dowiedzieć się wszystkiego w sprawie oddawania szpiku, bo bardzo dużo osób, tak jak i przy oddaniu krwi, boi się, są różne stereotypy, że to jest groźne dla człowieka i bolesne strasznie.
I bolesne.
Nie, ale to nie, to tak nie wygląda. Można się zarejestrować u nas, oczywiście też mamy pakiety do rejestracji. No i nasza koleżanka Dagmara, której dzisiaj nie ma, też dużo opowie na ten temat, bo to ona w sumie się tym zajmuje u nas w klubie.
Czyli sporo jest tych zajęć i działań.
Tak, jest sporo.
Dzieje się.
Dobrze, a jakie plany są na najbliższy rok?
Dzieje się. Plany cały czas tworzymy. No, chcemy jak najbardziej propagować, pokazywać się, jeżeli chodzi o krwiodawstwo. Tak jak obiecaliśmy w październiku, no, będziemy się starać i kolejną imprezę już siedzimy, myślimy, kombinujemy, pomysły zbieramy, co zrobić, jak zrobić, ponieważ mamy pomysł na kolejną imprezę dwudniową.
No z tej ostatniej, z takiego kombinowania wyszło coś naprawdę fantastycznego, tak.
Wyszło i dlatego mieliśmy bardzo pozytywny odzew od ludzi, od mieszkańców, że coś takiego jest potrzebne. Jesteśmy po wstępnych rozmowach, gdzie to by miało się odbyć, w jaki sposób. Pomysłów mamy dużo, wszystkiego nie powiem już dzisiaj.
A no właśnie, chciałam podpytać, a wyciągnąć kilka szczegółów, żeby się cieszyć.
Nie. Mamy pewne rzeczy już ustalone, może inaczej nie ustalone, ale mamy pomysły, wiemy, mamy jakiś zakres. Wstępnie mogę tylko powiedzieć, że prawdopodobnie będzie to impreza we wrześniu.
Na początku września. Więcej nie zdradzę, to się spotkamy, następnym razem będziemy opowiadać, jak już będziemy wiedzieć. Najciekawsze jest to i najtrudniejsze dla nas, że no my już dużo pokazaliśmy w październiku naszych możliwości, więc musimy...
No tak, poprzeczka jest bardzo wysoko ustawiona, tak.
Tak, musimy coś wymyślić tak, żeby zaskoczyć naszych mieszkańców i pokazać się tutaj, tak?
Może młodzież też się dołączy, tak? No bo szkoła to jest zawsze taki grunt.
Myślę, że na pewno. Myślę, że na pewno na ostatniej imprezie także nas nie brakowało, nas młodzieży i myślę, że na tej również.
I oczywiście akcja pomocowa.
Tak, jak najbardziej akcja charytatywna, jeżeli się uda, to chcielibyśmy raz w roku taką imprezę zrobić. Tylko no, ja tak jak mówiłem od samego początku, to nie chodzi o to, że to ja robię tą imprezę, tylko ja potrzebuję mieć tych ludzi, których mam ze sobą, którzy za mną stoją, którzy mi pomagają i jeżeli my będziemy wszyscy całą fajną ekipą, to naprawdę możemy góry przenosić i wtedy to się uda, bo ja sam bym nic nie zrobił, więc to nawet ta impreza, która była w październiku, to jest zasługa każdej osoby, każdej z naszej grupy, bo każdy naprawdę bardzo dużo od siebie wniósł.
A czy gdyby jeszcze się pojawił ktoś z jakimś pomysłem, to zostanie przygarnięty?
Zapraszamy.
Zapraszamy do klubu.
Tak, czyli możemy apelować, że jeśli mieszkańcy będą mieli coś...
Zapraszamy, nie ma problemu. Tak. Tak, wszystkie pomysły mile widziane. Przecież ktoś kiedyś mądry powiedział, że nie ma głupich pomysłów, więc są tylko dobre pomysły, trzeba tylko je przemyśleć i wdrożyć w życie.
No, ja muszę powiedzieć, drodzy Państwo, że dołączę jeszcze ten link z wydarzenia, które się odbyło, żeby móc zaczerpnąć i iść wyżej, bo tutaj tych...
No trzeba coś, cały czas trzeba sobie podnosić poprzeczkę, trzeba sobie jakieś cele stawiać i do nich dążyć, żeby do tego doszło. No tak jak mnie, co ja mogę powiedzieć, mnie to bardzo cieszy prowadząc ten klub, że tych ludzi jest naprawdę coraz więcej, że widać te nasze koszulki. Wiele osób wraca do nas z pozytywnymi słowami, że to działa, że to fajnie, że widać w końcu, że coś się dzieje. Tym bardziej, że mówię, no krwiodawstwo to jest nawet przez pryzmat COVID-u, który jest, to wiele osób do nas pisze, dzwoni, pomóżcie, trzeba oddać krew.
No tak, taki trudny temat.
To u nas jest po prostu na pstryknięcie palcem, nie ma problemu, poprosimy dane w środę, oddajemy, tak?
Tak, to jest ważne.
Więc
Jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, to warto do nas pisać. My zawsze taką informację umieścimy na stronie, podamy dalej, żeby zawsze gdzieś tam przy ambulansie te dane były podane i wtedy możemy dla kogoś oddać krew.
tym bardziej, że przy każdej akcji, w każdą środę ktoś z nas zawsze jest na miejscu tutaj na placu Kościuszki. Jeżeli ktoś, zawsze ktoś z klubu jest, ktoś się pojawi, czy rano, czy o każdej porze, kiedy ten ambulans jest, więc zawsze ktoś jest, udzieli informacji, czy coś podpowie, więc może liczyć, każdy krwiodawca może liczyć na naszą pomoc.
Aha, czyli tam też te informacje są. Rok 2022 zakończy się ponad setką takich czynnych uczestników.
Miejmy nadzieję.
Macie nadzieję, tak?
Tak, mamy nadzieję.
No to nie jest dużo.
Klubowiczów, tak, klubowiczów, ponieważ musimy, tak, klubowiczów na razie mamy 72 osoby, natomiast no, trzeba powiedzieć, że krwiodawców w Sochaczewie jest dużo, dużo więcej, ponieważ według mnie jest około 400, może więcej.
Klubowiczów, tak, takich zadeklarowanych, którzy chcą oddawać krew. Ojej, to fantastyczne, tak.
Więc jest bardzo dużo ludzi, niekoniecznie w klubie, ale oddają krew i to jest najważniejsze.
I można się jeszcze, może nie pochwalić, ale liczyć na jakieś takie wsparcie zawsze po oddaniu krwi, prawda?
Zawsze, zawsze jest wsparcie.
Jakiś taki słodki upominek.
Tak,
A oprócz oczywiście takich przyjaźni, znajomości, bo to jest bezcenne, tak?
tak, dokładnie tak, więc każdego namawiamy, kto tylko myśli, zastanawia się, jeżeli się boi, niech przyjdzie, niech się do nas odezwie, my wytłumaczymy wszystko, obalimy wszystkie mity, a gwarantuję, że jeżeli ktoś zacznie oddawać krew, to tą krew będzie oddawał.
To już jest wciągające, tak?
Bo to tak naprawdę wciągające, pozytywny, taki jak narkotyk, każdy z nas, kto już oddaje krew, tak naprawdę każdy, kto oddał, to już oddaje systematycznie. Ja zacząłem tak naprawdę, raz miałem oddać krew dla kolegi z pracy, a oddaję już 11 lat, więc
I zleciało szybko, prawda?
jestem przykładem tego, tak?
No i to też duży plus, bo każde oddanie krwi to też gruntowne badania.
Tak.
Czyli możemy się przekonać, czy jesteśmy zdrowi i jakby to też jest taki no duży plus.
Tak.
Tak, tak.
Mężczyźni 6 razy do roku, kobiety 4 to jest.
Tak.
A to fantastyczny wynik, tak.
Nie, no tak.
Taki przegląd własnego zdrowia.
To jest na bieżąco, no bo krwiodawca musi być zdrowy, tak?
No tak.
Tym bardziej, że możemy też jeszcze wspomnieć o jakichś ewentualnych plusach, jeżeli chodzi o naszych członków klubu, gdzie mamy partnerów swoich, którzy nas wspierają. Mamy również zniżki u tych partnerów w naszych lokalach gastronomicznych, więc wszędzie gdzieś jakiś plusik jest, że tak powiem, załączony do tego, więc naprawdę zachęcamy, zapraszamy.
O, no tak, to jest taki...
Jest fajnie.
Staramy się o więcej.
Tak.
No tak, no sumując, do tych plusów jest bardzo dużo i to daje taką mocną szóstkę, no już chyba więcej nie można, jeśli chodzi o ten system nauczania, co właściwie już jest takim osiągnięciem ogromnym. Ja gratuluję, trzymam kciuki, no i oczywiście zapraszam Państwa do kontaktu, bo no co może być bardziej fantastycznego niż współpraca i możliwość takiego wspólnego działania.
Zapraszamy, tak. Warto pomagać, to jest takie nasze motto naszego klubu.
Hasło.
Tak, nasze hasło.
Dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.